E, tak, yy, witajcie. Dzień dobry. Z tej strony Zdzichu, a my znowu gramy w Far Cry Blood Dragon. Tak, zgadza się, gramy w tą grę. Ostatnio tu walczyliśmy ze smoczgami. Nie wiem, w jakim momencie gry jestem, ale teraz akcji jest dużo, więc może coś tutaj przejdzie.
Great job, Rex.
O, i akurat trafiliśmy na ładowanie. Piękny początek, nie? No ale o. Yo, yo. Okej, to uzupełnimy amunicję po poprzednim starciu. Tak na marginesie do gry nakamerowuję to od razu po, po poprzednim odcineczku. Albo co, albo mogę. No. Co się będę. A co to? Aha, dobra. G G gro.
Rex, are you there?
Hell of a plan, Doc.
I hate to lose you. I mean, a, a fine soldier like yourself.
Level up, który mamy?
Objective complete. Get to these coordinates.
Hellbar dodano. Don't deal with psychos. Success. Są do plague. Przyzwać plagę teraz? Tam gdzieś mam iść, ale przydałby mi się samochodzik. Pewnie się teraz respi. Eee, gdzie? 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 Znowu wypatruj tego trójkąta z wykrzyknikiem. O, tu, dobra. Samochód się zrespił. Nie, bo po co? Gdzieś tu smoczek jest. Tam. No niech smoczek żyje własnym życiem. Nie będziemy mu przeszkadzać. O, dwa smoczki. Smoczki. Smoczek, taki większy piesek. O, kolejny smoczek, który mi zauważy. Mam nadzieję, że nic mi nie zrobi. Ale... O, wezmę tu tą skrzynkę. I idzie tu V H S tu. Nie wiem po co, ale bierę. Nie rozumiem, co to daje. Nie, raczej to jest nic.
Tam jest przycisk.
Wiem. Na włączenie tarczy. Ale po co? Nie rozumiem, po co to.
Dajesz, biegnij. Nie przystawaj. Tu jest samochód? Nie. Albo jest i nie widziałem, albo nie ma. Co to nagle z całej gry mi powypierdzielali te samochody? Tak, a niech se pobiega, niech zobaczy, jak to jest, co nie? Gro! W dupę walona! W mordę jeża, w dupę węża. W sumie lepiej tak niż samochodem, bo widzę po tych terenach to... A teraz, wait. Gdzie ja jestem? O, dobra, to nie. Miałem samochód brać, ale widzę, to nie ma sensu.
Doc, I think I'm ready. What do you know about this place?
Śmiesznie się obraca do ziemi. Tu mam wyjść?
It only opens for the worthy. The area has some remarkable properties.
A, bym stał przy drzwiami, bym próbował je rozwalić, spoko.
Dragon blood becomes supercharged inside it, leading me to suspect it's a ley line hub, if you believe in Lautner's theories of solstice alignments, and thus rife with energy output.
Skrzydeczka. I druga gdzieś tu.
Be careful, Rex.
Mm, z pieniążkiem.
That place is filled with death.
Będzie na kamizelkę i apteczkę.
What kind of death?
Dalej zadania mi giwmie.
Dangerous kind, Rex.
Co? O, w dupę. Eee, eee, Solan z bat. A tak, chcę. Ja! Nie no, bo w sumie co, idziemy z fabułą, co ja się będę rozczulał, że o...
Ben.
Ty, to może koniec gry. <laughs>
What happened to my gear?
Unknown.
Wąże. I zabrał mi żyćko. Ja tej apteczki nie wezmę. Spoko. Wąż na dzień dobry ukąsił. Jeden klocek zabrał, żeby nie było za wesoło.
New weapon located.
O, co za miejscówka. Dobra, będziemy z kościół... <gasps> Czyżby to jakaś zajebista broń była?
Jakiś kurwa pistolecik, chujowy.
Eee, żal. Eee.
Laserkiem. O, ale kilkanaście amunicji.
Ech.
Running dead. Inbound.
No. Running dead, outbound.
Jacyś zmarli.
Shoot the running dead in the head.
Aha.
Hello? I've killed them before.
A, to ci, których zabiłem wcześniej. Aha, spoko. Fajnie, że mają taki sam nóż. Jestem w jakiejś dupie podobno. Jakiejś so coś tam but. Przeładujemy ten wyjebisty magazynek. Więcej by ich porespili, a nie tak skromnie. Chyba wykrakałem.
Awaken.
Ciekawe, czy tu się... Pewnie będę coraz mocniejszy. Czy ktoś już do mnie strzela? I to jest chyba taki... E, coś jak w Black Opsie, czy tam, wiesz, innych kodach, że z zombiakami się walczy, aż się umrze. Tylko co by to miało na celu, tak w środku fabuły?
O, nie musisz celować, bo masz tą.
Co, laser? No to, ej, no dawno mam. Mogli chociaż... O, ten z karabinem.
Jesus, how many are there?
Czyli będzie ich coraz więcej, tylko jak długo?
Może karabin możesz zebrać.
No, powinien mi się zrespić.
No tam był.
No, jeszcze debil, kurwa, co rzuca.
Ku.
Uuu, gdzie był? Ale z nich nie mogę podnosić.
Tutaj, ale...
O, wyparowuję. Jak ja tych debili z ogniem nie lubię. Jakiś achievement mi wbił, coś się dzieje.
I have located an exit.
O! O, fajerwerki na moją cześć, że mi się udało. O, co za... Ten.
I have detected a new weapon.
I musi szeleścić teraz. Zgaduję, że teraz nowa plansza. O, shotgunikiem.
O, ulepszony shotgun.
Na maksa chyba nawet.
Mhm.
Najpierw tego dał nas mołotowem. No wcześniej to przeładowywać musiał, teraz nie musi.
O, po dwa ładuje.
Tak?
Mhm.
Shoot the running dead in the head.
This isn't my first time killing guys, and I hope it's not my last.
Ej.
Kurde, jak zacznę bić, to nic nie widać. U, respich, ile wlezie widzę.
More enemies inbound.
Dobrze, przynajmniej psów tu nie ma.
Is there a sale on dead guys?
No, spoko. Skoczyłem i... Żyćko. No, to ten debil, co rzuca. Ojej, jak ja gościa nie lubię.
A tylko on rzuca.
An exit has opened.
Jeszcze... O, naj, najlepiej, nie? Chcę się ugasić, bo się palę. I co się dzieje? A no to, że kurwa zaczyna mi... Wow. Te fanfary. No, zaczyna mi używać życie. W ten oto sposób na jeden zmarnowany klocek H P zużyłem cały żółwik. Się schował żółwik. Żółwiku, uciekaj. Kolejny żółwik. Dzień dobry, panie żółwiku.
New weapon detected.
Karabinek. To ten mój pewnie ulepszony, nie? A nie, snajperka teraz. Ojeju. To się zesram.
Detecting movement. More enemies inbound.
Czy to mi samo naprowadza? No nie, on chyba przeładowuje w taki sposób.
Taki piękny dźwięk robi.
No, jakieś pociski atomowe. Ale biega. Ważne, żeby po bokach mi się nie respili, bo to będzie denerwujące.
New weapon detected.
New weapon. New weapon. Tak?
Nowa broń. It's mine. Ja. Obrotówka. Ulepszona.
Jest
Pocisku.
Get some.
Hehe, wii. Wystarczy po łbach napierdalać. A przynajmniej próbować, bo czasem się schylą. I tak już za wesoło nie jest. Na minimapie nikt na dupie mi nie siedzi.
Kill star detected.
Nie.
O. You win. Jej.
Almost in range of the kill star.
Haha. Boy. O, kolejna broń. Jestem wojownikiem i jestem warty tego gówna. What is this? Shuriken. Really? Ej, ja myślałem, że to coś wartościowego. Jak czekolada.
I got the touch. I got the power, yeah!
Ale nic.
Doc, I got the kill star.
I have a power, Iwan.
It's Sloan's bedtime, and I plan to tuck him in under six feet of dirt.
Tak to wyglądało.
This is the kill star.
Na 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 na, w gacie srałem.
I feel rock and roll already.
Concern. Detecting elevated body temperature.
Shit balls! I'm burning up.
I w tle ten gościu napierdziela chrupkami, no.
Your body isn't used to that much energy. We need to teach your nervous system and muscles to properly channel the kill star.
Fajnie, że mi spolszczenie do tej gry nie działa.
Spider. Should have been him strapping this thing on.
Już to któryś raz mówię, ale to podkreślam,
If you can't do it with him, Rex, do it for him.
You're right. I need to even the score.
że
For Spider?
No.
czasami wszystko jest takie spierdolone.
For humanity.
Ciekawe, czy ta muzyczka wykrywalna, czy nie. Bo ja wiem, co to mi przypomina chyba. A czy muzyka podobna do oryginalnej takiej innej? O, co on? <laughs> Aha. O, pakuje, weźcie. Dostajemy upgrade. <laughs> Łapanie za... No. Jedna ręka. I teraz jedną ręką będzie podnosił sztangę.
G G. Też tak umiem. Pierwsze robię raz, dwa, mrugnięcie i robię yy, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, tysiąc.
Rex, you've come so far, but something tells me you're still holding back.
Don't worry, Doc. I won't hold back anymore.
Ale oni tak, tak zboczenie do siebie mówią. No proszę. Bo on pakował, jej się to spodobało, no.
I want to be blinded with your cyber love. Mm.
Oh boy! <laughs> Oh boy!
Oh.
O!
Oh.
O proszę, proszę, jakie sceny tu są.
Ouch. Ouch. Ouch!
<laughs> On nic nie robi pewnie. Tylko to samo na dole mu robi.
Yeah.
A nie, jednak coś robi, dobra.
Uh. Yeah. Yeah.
Oh boy, nie.
No. No. No, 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 no.
<laughs> Ile serkiem w niej.
Rex, I never thought a cyber commando could be so gentle.
I know. My organs, my bones, my blood are eighty-five percent synthetic.
U, proszę, jakie widoki. Chyba nie ma co tego maskować, nie?
But you're still one hundred percent man. At least, the parts that matter.
Piksele i tak dalej.
Oh, Rex.
Niby nic nie widać.
Is this truly it?
No, not until Sloane's dead, Elizabeth.
Chociaż z ciekawości postaram się zobaczyć
He's gonna fire those rockets on every continent in the world.
He's a monster, Rex.
e, te nagrania innych youtuberów i zobaczę, co oni w tym przypadku zrobili.
The new payload will infect everyone. They'll become prehistoric savages. Society will collapse. It, there will be a new Stone Age. And what emerges will no longer human.
No, jak coś to sorry, że też mówię w czasie, jak oni gadają, ale macie napisy.
He thinks he's doing everyone a favor.
Co nie?
So am I, by killing him first.
Także luz.
You saved me before, Rex. Now, it's time to save
Dziwne, jak na, że jak na te czasy ta typiara nie jest wytatuowana, bo zazwyczaj z biegiem lat już, już nie są kobiety, tylko potwory. Takie wytatuowane, poprzebijane gwoździami.
Elizabeth?
Tak jak on, nie? Coś w tym stylu by było.
No.
<laughs> Jak wziął delikatnie.
Alert. New parameters enabled. Stand by for updated objective.
What?
What?
Rex, it's me, Elizabeth.
Elizabeth.
If you're hearing this, it means something's happened to me. Rex, before I met you, I thought, I thought I'd never love a man again.
O, co za historyjka.
I know you think of yourself as less than human, but you carry something more precious than your one billion dollars worth of military spec hardware.
Mm-hmm.
More powerful than the hydrogen energy cell in your chest. You carry a human soul.
Później spróbuję w skrócie coś tam potłumaczyć, co się stało, ale raczej tak tego nie powiem.
Everyone you love. Carry my heart.
To będzie bardzo skrót.
Your arm now opens the Security bunker inside the compound.
Krótko
Go get him.
Objective. Breach Danko compound and access high security bunker.
And Rex, don't do it for me. Do it for world peace.
<laughs> Głupie gadanie. No i chodziło tu o to, że się spotkali, on dostał upgrade'a, ona się tym podnieciła, no bo jeszcze przypakował, nie? I no i wiadomo, no, jakaś gadka szmatka, a gdzieś tam sobie znikła. No i no i musimy tam dalej się zająć gównem, nie? Typowe. Okej. Leci. Aha.
I believe in you, Rex.
Danko Gay to ma życie, o.
Now just believe in yourself.
Oh boy. A wait. Gdzie jesteśmy? Tu gdzie myślę. O, tak, tu gdzie myślę jesteśmy. Tu. Jak widać. Pewnie tu będzie ostateczna bitwa, jak tu wiecie. To tu musi być ostateczna.
Time to make some noise.
Ale to będzie w sumie... Wow. Fajnie, będziemy z laserka walić, ale to w następnym odcinku, także z tego to miejsca ludzie się będę z wami żegnał, więc subskrybujcie, szamka i górę, dobra recommendation, proszę i zachęcam was do oglądania moich innych filmików z tato gry, gierucji, tam cześć się z wami żegnam.
Też wam żegnam, cześć.
No i nara.